Team Żurom. Po ważeniu, po medialnym treningu. Lecimy. Lecimy, lecimy. Przyjechaliśmy starym polonezem. Tutaj dziękuję, dziękuję. No tak to właśnie wygląda. Widzicie, szacunek i poważanie. Wsiadamy sobie. Oj. Limuzyna jest podstawiona. I niech jeb będzie z wami wszystkimi, moi drodzy. Johnny, Johnny Bravo, nawet Władysławowo.
Załóż mi, kurwa.
Trenerze, jak było? Jak było, trenerze?
Powiem tak, było dobrze, ale będzie jutro jeszcze lepiej.
Tak? Miało być troszkę ostrze, ale to było tak w miarę prześmiewczo i ten.
Jak on nie włączy teraz klimy, to ja się ten...
Zdenerwowany, zdenerwowany ten antykonfident chyba trochę, co?
Nie, on spięty jak baranie jajca, słuchajcie. Krótka piłka, egzekucja, jutro komuś łeb spadnie.
Mam nadzieję, że tak będzie. A my jedziemy sobie na hamburgerki i jedno piwko Andrzejek sobie też strzeli. A czemu nie? Widzimy się jutro, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie.